Siemanko. Mamy praktycznie już ostatni dzień września, także tydzień polskiej złotej jesieni już za mną, a w zasadzie za nami. No i postanowiłem wybrać się na ryby. Przede mną jedna nocka. Postanowiłem, że wybiorę się nad taką urokliwą cztero i pół hektarową licencyjną wodę, która znajduje się niedaleko mojego miejsca zamieszkania. No i właśnie postanowiłem, że tutaj spróbuję złowić swoje pierwsze jesienne karpie w tym roku. No i póki co się udało. Dwie ryby wylądowały na macie. Nie są to jakieś mega okazy. Karpie w granicach sześciu kilogramów.
Ale na tej wodzie, no nie oszukujmy się, nie ma zbyt wiele dużych ryb. Aczkolwiek jest tutaj udokumentowany ponad dziewiętnastokilogramowy amur, na pewno ponad piętnastokilogramowy karp, kilka karpi powyżej dychy, ale tutaj raczej przedział ryb najczęściej łowionych to tak granica cztery do ośmiu kilogramów. Chociaż tak do końca ta woda jeszcze nie jest y, moim zdaniem odkryta. Także no zobaczymy. Trzeba dać tej wodzie jeszcze y, kilka lat czasu, żeby te rybki tutaj sobie na spokojnie podrosły, bo z tego co się orientuję, ta woda jest chyba trzeci rok zbiornikiem no kill. Trzeci albo czwarty. Nie chcę tutaj w każdym bądź razie wprowadzić Was w błąd, ale coś, coś mniej więcej, że tak powiem, w ten deseń. Także no musimy jeszcze poczekać na te wielkie okazy. Ale to w sumie nieważne. Nie zawsze łowi się te wielkie ryby. Mnie akurat każda, każda z nich cieszy. No i tak, słuchajcie, około godziny siedemnastej pojawiłem się na zbiorniku. No i tak zastanawiałem się, gdzie tutaj usiąść, bo zawsze yy, siadałem, zawsze, no raptem jestem tutaj trzeci raz w tym roku, w zeszłym roku byłem chyba raz. Także aż tak do końca tej wody nie mam jeszcze <laughs> rozpracowanej. No ale zawsze siadałem na yy, tych pierwszych stanowiskach, jedynka, dwójka. No a dzisiaj postanowiłem, że może yy, pójdę sobie gdzieś na koniec zbiornika albo środek. Tutaj yy, ta ryba moim zdaniem ma większy spokój. Jest tutaj część lasu, także przyjechałem, no i tak mówię, poszedłem bodajże na stanowisko sześć albo siedem. Chwilę się zatrzymałem, poobserwowałem. No i w momencie, kiedy sobie obserwowałem wodę tutaj właśnie na ostatnim stanowisku, to jest stanowisko numer dziesięć, potężny spław, praktycznie cały karp wyskoczył nad lustro wody. Także zaraz powędrowałem tutaj na tą dziesiątkę. Wszedłem na pomost, no i jeszcze chwileczkę obserwacji, no i zauważyłem również bąblowania. Było to bardzo ładnie widać, ponieważ dzisiaj bez wiatru, totalna tafla na wodzie. Można było to naprawdę fajnie zaobserwować. No więc tutaj nie było nawet nad czym się zastanawiać, tylko rozbić namiot, wywieźć wędki i, no i czekać na, na branie, na które no naprawdę długo nie musiałem czekać. No, nie wiem, może czterdzieści minut od wywózki. Był pierwszy strzał. Szybko oprawiłem się z rybą, wywiozłem wędkę i dosłownie po dwudziestu minutach kolejne, kolejne branie. I teraz tak, na słowie.
Z racji tego, że temperatury, temperatura wody już jest naprawdę dużo, dużo chłodniejsza, nie wziąłem ze sobą termometru, żeby to sprawdzić, no ale jeśli nocki od kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu dni są poniżej dziesięciu stopni, no to ile ta woda może mieć? Nie wiem, piętnaście stopni? Tak teraz zgaduję, ale tak mi się przynajmniej wydaje. No na tą chwilę patrzałem, mamy bodajże dziesięć stopni na pogodzie, także i też na pewno cieplej nie jest, bo para z ust w namiocie, w namiocie leci. No i co? Na co łowię? No tutaj postawiłem na serię Manila. Jest to seria stworzona na, na zimną wodę, więc tylko i wyłącznie zabrałem to ze sobą. Kryl został w domu, żeby mnie gdzieś nie korciło, <laughs> to zostawiłem go w domu. Do łódki, bo tutaj akurat wywożę zestawy, no to taką sporą odległość, bo to jest gdzieś około stu dwudziestu metrów, także no kawałeczek tej wywózki jest. Mieszanka ziaren wzbogacona cztero i dwumilimetrowym peletem, całość podlana liquidem o wcześniej wspomnianym smaku, czyli Manila, no i również całość zasypana Active Mixem, żeby gdzieś tam coś mi chmurzyło, że tak powiem. Na włosie, na lewym kiju, czyli to jest ten kij, gdzie były dwa brania bałwanek z szesnastomilimetrowej i dwunastomilimetrowej kulki, kulki pop-up, także szesnastomilimetrowa tonąca, jeszcze raz się powiem, żeby było wszystko jasne, szesnastomilimetrowa kulka tonąca podwieszona dwunastomilimetrowym popkiem. Tak to miało być, o smaku Manila. Popek koloru żółtego Manila Yellow. Na lewym kiju, to właśnie, to było właśnie na lewym kiju, pląta już mi się język, a na prawym kiju y, Wafters szesnastomilimetrowy Manila, pojedynczy. Także dwie ryby już są, nie jest źle, aktualnie mamy godzinę dwudziestą pierwszą. Ja już leżę sobie w ciepłym śpiworku, bo naprawdę jest zimno. Wy tego nie czujecie, ale ja, ja owszem. Przede mną nocka. Co się wydarzy, zobaczymy. No, raczej przeczuwam, że na pewno jeszcze coś dołowię, bo nie wierzę w to, żeby nic się nie wydarzyło, ale tutaj bardziej chodzi o te troszeczkę większe ryby. No, zobaczymy, czy uda się złowić karpia w granicach dziesięciu kilogramów, a jak już będzie powyżej dziesięciu, no to już dla mnie naprawdę duży sukces. No ale to nam pokaże noc, ewentualnie yy, poranek. No to chyba tyle. Rano zapraszam Was na poranną kawę oczywiście.
No a jeśli coś będzie fajnego, no to na pewno zobaczycie to na filmie. Także idę się kłaść i widzimy się rano. Na razie. Dobry rano. Kolejna taka, myślę, piąteczka melduje się na macie. To już chyba piąta albo szósta ryba. Tym razem pełno łuski, dlatego wam go pokazuję. Noc dosyć spokojna. Brania zaczęły się od godziny szóstej. W ciągu półtorej godziny zaliczyłem trzy ryby. Ładny czerwony ogon już. Pełne jesienne barwy. Aktualnie dogrzewam się kawą. No i czas na jakieś podsumowanie <laughs> tego krótkiego wypadu. W nocy nic się nie wydarzyło. Chyba ostatnie branie zaliczyłem o godzinie dwudziestej drugiej. I tak potem zestawy milczały aż do szóstej rano. Kilka minut po szóstej dwa szybkie brania, praktycznie jedno po drugim. Pierwsze na lewym kiju. Wypuściłem rybę praktycznie z podbieraka i za chwilę pojechał prawy. Również udało się wyciągnąć rybę, również taka w granicach pięciu kilogramów. Czyli to już była, to już były cztery rybki. Wywiozłem to. Kolejnego brania doczekałem się Parę minut po siódmej. I był to właśnie ten pełnołuski, który jest na filmie. Przepiękny czerwony ogon, ciemny. I później jeszcze miałem jedno branie przed chyba godziną ósmą. I niestety spinka. Dobrze mówię? Tak, teraz mamy godzinkę ósmą trzydzieści, <clears throat> czyli jakieś tam pół godziny, może czterdzieści minut temu miałem ostatnie branie i było to branie numer sześć, ale ryba niestety się spięła. No wydawało mi się, że była może troszeczkę większa, no nie wiem, nie widziałem jej, ale dość, dość opornie szła. No i tak y, do teraz na razie już jakieś czterdzieści minut jestem y, bez pika. Rozpadało się dość mocno, chyba czeka mnie pakowanie w deszczu. Posiedzę do jakiejś może maksymalnie godziny dziesiątej. Wątpię, że ten deszcz e, ustanie, bo patrzyłem na pogodę i ma padać dzisiaj praktycznie cały dzień, więc e, raczej pakowanie, że tak powiem, na mokro. No ale trudno. Czasami e, też tak bywa. No i co? I co dalej? No za ile? pięć dni e, jadę na pięciodniowe zawody. Startuję razem z tatą na łowisku Sazan. Zawody Big Carp Zone. W zeszłym roku również braliśmy udział w tych zawodach z tatą, zajęliśmy czwarte miejsce. Jedziemy teraz to miejsce poprawić. Przynajmniej na te trzecie, oczywiście, jeżeli się uda. No i oczywiście z tych zawodów również będzie film. W zeszłym roku tego nie robiłem, ale w tym roku już na pewno będę kręcił film z tych zawodów. Także kolejny vlog, jaki będzie na Karpiowej Strefie, no to na pewno będzie to filmik z tych pięciodniowych zawodów. Także dopijam kawę, chwilę jeszcze popatrzę na wodę i będę spadał do domu. Jeśli oczywiście coś się pojawi, no to jeszcze wrzucę przebitkę, a jeśli nie, no to do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć.